Była marszałek Sejmu Elżbieta Witek wzbudza skrajne emocje. Także w posłach widać to szczególnie podczas jej wypowiedzi z mównicy sejmowej, które często doczekują się odpowiedzi od kogoś z sali lub od marszałka prowadzącego obrady. Nie inaczej było podczas ostatniego posiedzenia Sejmu. Elżbieta Witek zabrała głos po prezentacji sytuacji powodziowej przez Radę Ministrów i nie hamowała się w swoim wystąpieniu.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze Siemoniak. Ja nie wiem, czy pan wie, że w Łodzi jest samochód strażacki, który po rozłożeniu może być salą sztabową. Ja nie wiem, czy pan wie, że nawet wtedy, kiedy nie ma połączenia telefonicznego, to szesnaście wojewódzkich komend Straży, Państwowej Straży Pożarnej dysponuje samochodami logistycznymi, które są w stanie nawiązać łączność radiową i koordynować działalność sztabów. Tego nie było. Dlaczego było wykorzystanych zaledwie dziewięć procent z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego? W trzech województwach była powódź, nie w szesnastu. Natychmiast powinny być uruchomione jednostki Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej z pozostałych terenów. Tego nie było. Czy pan wie, ile sprzętu najnowocześniejszego właśnie do ratowania ludzi z takich powodzi mają ochotnicze i Państwowe Straże Pożarne? Gdzie ten sprzęt był? Nie było go. Łodzie płaskodenne właśnie po to, żeby nie Black Hawki, tylko one mogły ratować ludzi. Nie robiliście tego.
Kiedy zaczęła atakować bezpośrednio działania rządu i Donalda Tuska, marszałek Dorota Niedziela wyłączyła jej mikrofon i nie dała nawet dokończyć zdania.
I dzisiaj, pani marszałek, to, co się przed chwileczką wydarzyło, pani pozwoli, ale <clears throat> to, co się przed chwileczką wydarzyło, naprawdę jest wielkim skandalem. Państwo godzinami opowiadacie bzdury. Naprawdę mówicie o emocjach tkwiących w nas. To nie nasze emocje są najważniejsze, ale ludzi, ludzi.
Bardzo dziękuję, pani poseł.
Pan premier Donald Tusk zainteresował się dużymi miastami.
Pani poseł. Pani poseł.
Wrocław, Opole, a co z mniejszymi miejscowościami?
Dziękuję, pani poseł.
Tam nikt nie dojeżdża. Tam nie wiecie, nie macie pojęcia, bo jestem z Dolnego Śląska, ile tam jest biedy, tragedii w tej chwili.
Dziękuję, pani poseł. Dziękuję, pani poseł, bardzo. Zapraszam do wygłoszenia pytania pani poseł Gabriela Lenartowicz.
Pozwala pani innym, pozwolę sobie jeszcze jedno zdanie tylko.
Pani, pani, pani poseł.
Mówicie państwo, że uprawiamy politykę na powodzi. Przypominam, jesteśmy politykami.
Bardzo dziękuję. Pani poseł Gabriela Lenartowicz, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę, pani poseł. Bardzo proszę, pani poseł.
Elżbieta Witek pytała także o powódź podczas informacji w sprawach bieżących kolejnego dnia. Chciała wiedzieć, dlaczego informacje podawane przez Donalda Tuska i przedstawicieli jego sztabu kryzysowego różniły się od tych, które podawali hydrolodzy.
Pytania jako pierwsza zadaje pani marszałek Elżbieta Witek.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie ministrze. Chciałabym zestawić dwa obrazy, dwie sytuacje. Z jednej strony niewielkie miasto Lwówek Śląski na terenie okręgu, z którego pochodzę, i lokalny sztab kryzysowy. Miasto ogarnięte ciemnością, bez prądu, nie ma połączenia, nie wiadomo, co się dzieje. I na tym sztabie jest jeden człowiek, członek tego sztabu, hydrolog, który zdalną kamerą obserwuje tamę w Stroniu Śląskim. I mówi, mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt szans, że ta tama puści. Trzeba podjąć decyzję. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I tamten sztab podejmuje decyzję, że będą ewakuować ludzi, ponieważ nie będą grać w ruletkę, bo w tej ruletce stawką jest życie ludzi. I mamy drugą sytuację, drugie zestawienie. Pan premier Donald Tusk, który ma do dyspozycji wszystkie struktury państwa, wszystkie służby, dodatkowo informacje ze strony Czech, ma sto komunikatów ze strony Komisji Europejskiej i w piątek mówi, że informacje o złej pogodzie i o, o tym, że może być powódź, są niezbyt prawdziwe, powiedziałabym, niezbyt alarmujące. Jednocześnie zaledwie dwie godziny przed tym, kiedy tama w Stroniu Śląskim puściła, pan premier Donald Tusk oficjalnie na konferencji prasowej mówi, że są takie pogłoski, takie informacje o tym, że tama może puścić, ale to są nieprawdziwe informacje. To mówi Donald Tusk. Po czym dwie godziny później tama puszcza i proszę państwa, powódź na terenach górskich to nie jest ta sama powódź, która jest w miastach. Tam ona się rozchodzi natychmiast i pochłania wszystko. Ludzi, domy, całą infrastrukturę. Ja bym chciała wiedzieć, bo te sztaby, które obserwowaliśmy, to były naprawdę spektakle żenujące. Ja byłam zawstydzona, że coś takiego się publicznie odbywa. Wicepremierzy wychodzą, mówią szefom służb, proszę pójść zobaczyć, czy tama w Mietkowie rzeczywiście pękła i trzeba ludzi ewakuować, czy też nie. Ja mam pytanie i bardzo proszę o odpowiedź, panie ministrze. Czy pan premier Donald Tusk sam podejmował takie decyzje, czy ktoś mu mówił, że trzeba tak powiedzieć? Czy otrzymywał od służb niewłaściwe informacje, bo słyszałam także, że komendant, co mnie bardzo zdziwiło, komendant Państwowej Straży Pożarnej podał komunikat podobny do komunikatu pana premiera. I ten komunikat, nie pana premiera, ale szefa P S P mnie uspokoił w piątek. Kto przekazał takie informacje premierowi? Czy on sam na to wpadł, wszedł w Google i przeczytał pogodę we Wrocławiu, nie wiedząc o tym, że w Stroniu czy w Lwówku ona będzie zupełnie inna? Czy też ktoś z jego sztabu takie informacje mu przekazał, bo doprowadził do takiej dezinformacji, do takiego chaosu i naraził ludzi na takie niebezpieczeństwo, że nie może to pozostać bez konsekwencji. Kto powinien je ponieść? Bardzo proszę o odpowiedź konkretną. Kto takie informacje premierowi przekazał? Dziękuję.
Dziękuję.
Na pytanie byłej marszałek Sejmu odpowiadało aż dwóch ministrów. Jako pierwszy zabrał głos podsekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury Przemysław Koperski. Podzielił się on swoim doświadczeniem z powodzi. Wiceminister pochodzi bowiem z zalanych terenów i powódź dotknęła także jego rodzinę.
Dotknęła nas w Polsce ogromna tragedia w ubiegłym tygodniu. Ja muszę powiedzieć, że dotknęła ona również mojego regionu, w którym ja mieszkam, w którym ja żyję, również mojej miejscowości rodzinnej, również mojej ulicy rodzinnej, również mojej rodzinnej nieruchomości. Doskonale wiem, jak ta sytuacja wygląda w praktyce. Wie o tym moja mama, moja siostra. I z tego miejsca jeszcze raz ogromne podziękowania dla, dla wszystkich, którzy w tym czasie nieśli swoją pomoc, w szczególności Ochotniczą Strażą Pożarną. Strażą Pożarną.
Wiceminister odniósł się do innych prognoz, jakimi dysponował premier. Koperski stwierdził, że było tak dlatego, że minister z rządu Morawieckiego nie przystąpił do konwencji umożliwiającej korzystanie z dokładnego narzędzia o nazwie Copernicus.
Szanowni Państwo, ale odnosząc się do, do tych pytań w tej części, która dotyczy prognoz. Szanowni Państwo, jedenastego września o godzinie czternastej trzydzieści na okres od dwunastego września od godziny czternastej do szesnastego września I M G W wydało ostrzeżenia hydrologiczne trzeciego najwyższego stopnia dla województwa dolnośląskiego, opolskiego i śląskiego. W treści ostrzeżenia wskazano na wzrosty stanów wody w rzekach zlewni górnej i środkowej Odry i znaczne przekroczenie stanów alarmowych. Pierwsze ostrzeżenia I M G W o wezbraniach, o przekro-, o wezbraniach z przekroczeniem stanów alarmowych zaczęło obowiązywać od dwunastego września od godziny czternastej. Ja wiem, bo Państwo bardzo często się na to powołujecie, że Czesi mieli lepsze prognozy, że byli lepiej przygotowani i że powinniśmy od nich brać przykład. Nie można porównywać tych danych, które ma Polska i te, które ma Czechy, bo to nie są te, tożsame sytuacje. Czesi, Czesi, Czesi mają dostęp do zdecydowanie lepszych danych meteorologicznych Copernicus niż Polska. A dlaczego? Szanowni Państwo, dlaczego? Wniosek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku I M, I M G W złożył wniosek do ministra Gróbarczyka z wnioskiem o przystąpienie akcesji Polski do konwencji, która umożliwia korzystanie z tych danych. I szanowni Państwo, tej decyzji pozytywnej ze strony ministra nie było.
Niestety są tego konsekwencje.
Ma się to zmienić. Jednak do tej pory dostępu do tego narzędzia nie uzyskała tylko niechlubna garstka krajów.
Dzisiaj naprawiamy te błędne decyzje i jesteśmy w trakcie akcesji, żeby można było korzystać z tych danych, które korzystają Czechy. Ja chcę powiedzieć, ja chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że do tej pory, do tej organizacji, która, w ramach której można korzystać z tych danych, nie przystąpiła oprócz Polski tylko Białoruś i Rosja. Dziękuję uprzejmie.
Teraz prosimy, prosimy do mównicy, ale pani poseł będzie miała czas na zadanie pytania. Teraz odpowiada pan minister Wiesław Leśniakiewicz.
Odpowiedź ta wywołała krzyki wśród PiSu do tego stopnia, że marszałek Zgorzelski musiał udzielić im wykładu, przywołując swoje doświadczenia z powodzi w dwa tysiące dziesiątym roku.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Ja pani, ja pani poseł także przeżyłem tragedię powodzi w dwa tysiące dziesiątym roku. Byłem wtedy starostą płockim, wiem, co to jest i doskonale rozumiem to, co przeżywali ludzie i na czym polega zarządzanie kryzysowe. Akurat to jest ta dziedzina, o której mogę powiedzieć, że się trochę znam i dziwi mnie trochę, że pan poseł Fogiel ma taki dobry humor, kiedy sprawy są tak poważne.
Potem wreszcie do głosu mógł dojść drugi z ministrów, Wiesław Leśniakiewicz, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. On również przywołał swoje wcześniejsze doświadczenia związane z powodzią. Stwierdził także, że służby po raz pierwszy zadziałały z takim wyprzedzeniem.
Ja mam duże doświadczenie, jeżeli chodzi o działania powodziowe, bowiem dziewięćdziesiąty siódmy rok doświadczałem to jako komendant y, y, Szkoły Aspirantów, a potem w dwa tysiące dziesiątym jako komendant główny. I po raz pierwszy, po raz pierwszy dzięki informacjom, które dostaliśmy z wyprzedzeniem, podjęliśmy działania związane z przesunięciem sił i środków na tereny, które ewentualnie będą objęte sytuacją powodziową. To pierwsze oddziały Państwowej Straży Pożarnej zostały uruchomione dwunastego. To pierwsze oddziały Sił Zbrojnych zostały przesunięte, mimo że wojewodowie jeszcze nie wnioskowali o przesunięcie wojsk na teren zdarzenia. Tam już mieliśmy wysunięte przyczółki, przynajmniej w trzech miejscach, jeśli chodzi o, o wojsko, natomiast Straż Pożarna budowała jeden zespół ratowniczy pomocowy. Natomiast siły i środki lokalne na tym etapie były wystarczające.
Minister Leśniakiewicz opisał też, jak wyglądała odpowiedź ze strony służb.
Natomiast kluczowym elementem była informacja, którą otrzymaliśmy jedenastego września. To wtedy od, na wniosek pana ministra Siemoniaka odbyłem pierwsze spotkanie w R C B z udziałem kluczowych odpowiedzialnych za, za to zdarzenie wojewodów śląskiego, Przepraszam, opolskiego, dolnośląskiego i łódzkiego, bo takie były pierwotne przewidywania Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. W spotkaniu brali udział komendanci główni Straży Pożarnej ze sztabem, komendant główny Policji, Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej i również Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, gdzie w tym momencie otrzymaliśmy kluczowe informacje dotyczące, jaka sytuacja może nas spotkać. Na tej podstawie zbudowano już zasoby ratownicze i tam było również rozpytanie Wód Polskich, jakie mamy zapasy w zbiornikach, bo kluczowym elementem była praca zbiorników i przyjęcia ewentualnego opadu, który będzie miał miejsce głównie na terenie Pogórza Sudeckiego.
Jego odpowiedź wyraźnie nie spodobała się politykom PiS, którzy z pretensjami zaczęli krzyczeć do niego z sali, co wyraźnie wytrąciło ministra z równowagi. Nieco zirytowany zaczął więc im wyjaśniać, dlaczego udzielił takiej, a nie innej informacji.
Gdyby nie sytuacja taka, że nastąpił rozmyty zbiornik, który miał, które miało miejsce piętnastego, te straty nie byłyby tak duże. I ja od pierwszych dni, właściwie od dwunastego byliśmy z komendantem. Odpowiadam, opowiadam sytuację, jaka miała miejsce w odniesieniu do pracy rządu w tej sytuacji. Analizy były realizowane na każdym etapie. Na każdym etapie otrzymywaliśmy właściwe informacje z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej i na tej podstawie budowaliśmy zasoby i sposób działania wszystkich struktur zarządzania kryzysowego, jak również sztabów poszczególnych formacji. To na tej podstawie podejmowały się właściwe decyzje przesuwania sił i środków i organizowania działań ratowniczych. To były kluczowe informacje, które nam były potrzebne i które były potrzebne do właściwego zarządzania sytuacją. I one były najważniejsze w tym całym procesie i przepływu informacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A jak wy oceniacie te wypowiedzi? Czy rząd udzielił wystarczającej informacji? Czy reakcje posłów PiS były przesadzone? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, a jeśli chcielibyście zobaczyć więcej podobnych filmów, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.